Pewnie od początku swojej kariery w CS2 zastanawiałeś się, jak grać jak pro player, czyli jak zostać pro playerem, jak trenować, jak wybudować sobie swoją rutynę i tak dalej. W dzisiejszym odcinku przedstawię Ci, jak dążyć do tego, by zostać pro playerem, czyli jak musisz trenować, co musisz robić, jaką rutynę mieć codzienną i ogólnie jak do tego dążyć. Ja jestem Oskar, aka zeyn, i ja dzisiaj Ci to przedstawię. Jeżeli oglądasz ten odcinek, prawdopodobnie chciałbyś grać jak pro player pokroju s1mple, czy monesy, czy powiedzmy snax, nasz polski gracz. Więc zapraszam Was do odcinka i obejrzyjcie do końca ten odcinek, bo naprawdę warto. No to teraz tak, jeżeli chciałbyś przede wszystkim grać jak taki pro player, no to musisz wybudować sobie rutynę treningową. No to co robisz, jak wchodzisz do CSK? Nie idziesz od razu grać w matchmakingu, czy po prostu, nie wiem, jakiegoś premiera, czy deathmatcha. Znaczy deathmatcha możesz sobie zagrać, bo to jest też dobra jakby rutyna treningowa, bo rzeczywiście grasz na realnych graczy, ale zawsze przed wejściem do CS-a wchodzisz sobie na mapki treningowe, takie jak właśnie Aim Rush, Aimbots, jakiś tam reflex map i tak dalej. Wszystko ci podam w dzisiejszym odcinku, cały kompleks twojego treningu, jak powinien wyglądać. Taką rutynę powinieneś sobie wybudować. No czyli jesteś powiedzmy na takim aimbotcie, no i polega to na tym, żeby strzelać do tych botów. No to po prostu uczysz się celowania jak najwięcej w głowę. Poprawiasz swoją prędkość reakcji i jakby celność strzelania w tą głowę rzeczywiście. Jeżeli byście robili na takiej mapie minimum z 500 fragów dziennie, byłoby super, bo naprawdę dużo wam to polepszy, ale musicie rzeczywiście się do tego przyłożyć i robić to dziennie. Codziennie, przepraszam. I na tym by to polegało, że chodzicie, strzelacie do każdego bota. I jeżeli byście chcieli rzeczywiście wyuczyć się jeszcze takiego nawyku, że... Znaczy nawyku, no tak jak się robi w prawdziwej grze, że powiedzmy pikujecie i zabijacie typa, nie? No i to samo robicie, nie? I zabijacie typa. Na tym to polega, czyli no taki kompleksowy powiedzmy aimbocik. Czyli tam sobie strzelamy, robimy z 500 fragów, później sobie wpisujemy w tabelę komend noclipa, przychodzimy tu, odnoclipowujemy się i teraz robimy w taki sposób, że klikamy WD, A I A, A S. To jest, musicie się poruszać, tak jak ja w tym momencie, W, D, A, S, W, D, A, S. I teraz tak, na czym to polega? Robicie ten chód tymi klawiszami i przez 3 sekundy sobie liczycie w głowie, czy tam na głos, jak wam lepiej, jak wam łatwiej, że sobie musicie przez 3 sekundy trzymać celownik na swoim oponencie. I sobie trzymacie te dwa klawisze, ciągle chodzicie, liczycie sobie raz, dwa, trzy, głowa, raz, dwa, trzy, głowa, raz, dwa, trzy. Czyli tak jak w rzeczywistej grze byście chodzili i chcieli zabijać swoich oponentów. Czy też możemy po prostu robić z jakby powiedzmy, że z prefire'a w ruchu AD, nie? Czyli D, klikamy A, żeby się zatrzymać instant. Klikamy A, zatrzymamy się D, żeby zrobić to instant. I znowu klikamy D, idziemy teraz sobie A, zaklikamy D, żeby się zatrzymać instant. I tak każdego bota po kolei. I tak, żebyście zrobili sobie ogólnie wszystkich 1500 fragów na takim aimbocie, byłoby naprawdę super. Jeżeli chodzi o poprawę waszego refleksu, aima, czy też wyuczenia sobie nawyku prefire'owania, czy jak to robić i tak dalej, wchodzicie sobie na mapę Aim Rush. Oj, coś się stało nie takiego. Wchodzicie sobie na mapę Aim Rush. Wszystkie mapy będziecie mieli podlinkowane w opisie. Ciężko mi się skupić, bo rozmawiam z wami. No i na czym polega ta mapa? Że boty was raszują, waszym zadaniem jest zabicie ich. No czyli pikujecie, zabijacie. One są rzeczywiście bardzo strasznie mocne, raszują dużo. Musicie, jakby jak będziecie grali tą mapę, to pozwoli wam to, żeby wyuczyć się prefire'owania i zabijania od razu. Bo rzeczywiście te boty się ruszają, no to tak jak rzeczywiści gracze w naszym matchmakingu. Czyli jeżeli byście grali takiego Aim Rusha codziennie, to myślę, że pozwoli wam to wyuczyć się prefire'u, jak i refleksu i ogólnie zachowania się w grze realnej. Jednak są to boty, jednak to nie jest gra realna, ale myślę, że w jakimś stopniu może wam pomóc w takiej rozgrzewce, w takim warm-upie, bo rzeczywiście coś jednak trenujecie. Nie to, że refleks, wasz crosshair tego sobie ćwiczycie. <laughs> Na co mam na myśli? Nie wiem, nie umiem się skupić, przepraszam, ale no ogólnie ćwiczycie sobie prefire, refleks, jak zachować się w danej sytuacji, jak was z lewej i z prawej raszują i tak dalej. No i tak jak teraz, prefire, oj, prefire, refrag jakiś złapany i crosshair placementu też się uczycie. Więc jest to naprawdę przydatna mapa, na której wyuczycie się tak naprawdę dużo. I myślę, że ta mapa może wam pozwolić zostać tym, powiedzmy, przysłowiowym naszym proplayerem. Więc na tym polega ta mapa. Ona ma was nauczyć po prostu trzymania celownika na głowie, pikowania, żeby zabijać od razu i wyczekiwania refleksu i tak dalej. Więc na tym polega ta mapa i zaraz przejdziemy dalej. I tak jak widzicie, pikują mi z prawej. Moim zadaniem jest ich zabicie. No ale ja jestem słaby, ale mam nadzieję, że wam będzie lepiej szło po dłuższym treningu.
Więc na tym polega ta mapa. I trzeba rzeczywiście uważać na te boty, bo lubią raszować i są rzeczywiście mocne. No nie jest to łatwe, ale myślę, że jakbyście sobie trenowali od groma takiej swojej rutynie dziennej przed graniem matchmakingu, tam Faceita najlepiej, bo jak chcecie zostać pro playerem, przede wszystkim trzeba grać Faceita, bo rzeczywiście musicie się pnąć w tej tabeli rankingowej, bo inaczej nikt was nie zauważy, no nie oszukujmy się. Dlatego warto sobie trenować i polepszać te swoje skille w CS-ie. Jest to naprawdę bardzo ważne. Dlatego przechodzimy do następnego podpunktu. Graj mapy, które pozwolą ci wyuczyć się, jakby wyuczyć, polepszyć swój refleks i jakby jeżdżenie za swoim jakby oponentem, przeciwnikiem w grze realnej. Tak jak to na tej mapie to wygląda, czyli refleks, czyli szybko przeskakujemy z gracza na gracza. I rzeczywiście one się ruszają na boki, unikają tych pocisków i naszym zadaniem jest po prostu wtrafianie w te boty i ich zabijanie. Tak jak widzicie teraz na filmiku. Może nie trafiam, bo nie jest to naprawdę łatwe, ale jak wy będziecie to robić, uważam, że będzie wam na pewno dużo lepiej szło. Tylko trzeba naprawdę się do tego przyłożyć i robić tego od groma. Jeżeli byście chcieli rzeczywiście zostać takim pro playerem. Się śmieję, bo nie mogę trafić. Ale tak to właśnie wygląda, jak się nie trenuje. Dlatego wy możecie być lepszym przykładem do wzorowania i rzeczywiście trenować i możecie wszystko trafiać. I tego wam życzę. Na tym to polega ta mapa, właśnie żeby ćwiczyć refleks, żeby umieć jeździć celownikiem za głową swojego oponenta, przeciwnika. I naprawdę wydaje mi się, że ta mapa może wam pozwolić dużo, by otworzyć swoje jakby bramki do następnego swojego etapu zostania pro playerem. Więc tak wygląda ta mapa. Graj mapy przystosowane do treningu Prefire. Tak jak w tym momencie widzicie mapę Prefire Mirage, są też inne Prefire jak Prefire Nuke i powiedzmy tam Inferno i tak dalej. Dużo jest tych map w warsztacie, wystarczy wpisać Prefire i wszystko znajdziecie w warsztacie Steama. I na czym polega ta mapa? Czyli wychodzicie ze startu i pikujecie każdego po kolei, po trochu. Tak niezauważalnie. Trzeba zabijać każdego po trochu, każdego po kolei wyłapywać. Na tym polega ta mapa. Czyli wyuczycie się Prefire'u i myślę, że tego strzelania na dalsze dystanse też możecie się wyuczyć, bo w CS-ie 2 jest rzeczywiście to strasznie ciężkie.
Wyczujecie się bardziej, wyczujecie swoją rękę, będziecie wiedzieli, na co jesteście jakby otwarci, co umiecie i na co umiecie sobie pozwolić, czy na grę powiedzmy kałachem, czy jakąś inną bronią, bo wszystko możecie sobie wybrać na starcie mapy. Nie ma z tym kompletnie problemu. I po prostu wyłapujecie sobie każdego bota po kolei. Ja na przykład robię to źle, ale myślę, że wam może lepiej rzeczywiście iść. Jak giniecie, nic się nie stanie, po prostu gracie dalej. Tylko na początku jest restart. I na tym to polega, że pikujecie, zabijacie, wyuczacie się jak prefire'ować swoich oponentów, gdzie zawsze clearować, co po kolei, jak się poruszać po mapie i tak dalej. Więc wydaje mi się, że jest to bardzo ważne w waszej rutynie rozgrzewkowej. Na tym to polega, że pikujecie, zabijacie i wyuczacie się tego, jak wszystko pikować po kolei. Więc mapa jest naprawdę bardzo super i tych map jest jeszcze więcej, byście mogli sobie wyćwiczyć te prefire'y na każdej mapie. Jest to naprawdę przydatny trening w waszej rutynie treningowej. Jest tych map naprawdę od groma, więc warto sobie poćwiczyć zawsze każdą, codziennie przed grą. No i możecie rzeczywiście poprawiać swoje czasy. Czym lepszy czas, tym znaczy, że lepiej wam idzie. No ja mam 1.38, to strasznie długi czas. Raz w życiu miałem 1.20 i to już był chyba dobry czas, szczerze ciężko mi powiedzieć, ale myślę, że jakbyście chcieli, to może wam iść jeszcze lepiej, dlatego ćwiczcie. Do waszej rutyny treningowej zawsze przed grą zagrajcie sobie też deathmatcha. Na czym to polega? No chyba każdy wie, na chodzeniu i zabijaniu swoich realnych jakby przeciwników. I to jest też warte do wrzucenia do mapy treningowych swojej, bo jest to rzeczywiście wyuczenie się strzelania do graczy realnych, a nie botów. Każdy gracz, wiadomo, ma inne zachowanie, dlatego warto to trenować. No jak widzicie, ludzie sobie stoją, każdy ma gdzie indziej stoi i rzeczywiście ciężko jest zabić tego gracza, ale myślę, że jakbyście se trenowali, to jest naprawdę super. Są też mapy community, na których są takie typowe deathmatche, one są lepiej zrobione. Jak sobie znajdziecie taką mapę, to grajcie tą mapę niż, znaczy serwerowy, społecznościowy serwer, niż ten CS-owy, bo jest trochę gorszy i te z community są lepiej dopracowane i to szybciej wszystko lepiej działa. Więc grajcie te deathmatche rzeczywiście tak zawsze, chociaż z 15 minut dziennie te deathmatche przed grą jeszcze swoją wrzućcie i będzie naprawdę super.
No i na tym to właśnie polega. Chodzicie, zabijacie swoich oponentów. Warto sobie przećwiczyć jakieś takie główne bronie, z których gracie. Czyli powiedzmy, nie wiem, w pierwszym deathmatchu gracie sobie powiedzmy w anty, ćwiczycie sobie M-kę taką, którą gracie, a na przykład w drugim gracie sobie typowo kałachem, jeżeli nim gracie oczywiście. No zawsze AWP możecie sobie przećwiczyć, czy jeżeli wam gorzej idzie z pistoletu, możecie sobie pistoletem poćwiczyć i na tym to właśnie polega. Pamiętaj również, że po każdym zabiciu swojego oponenta zawsze zmieniaj pozycję. Jeżeli grasz AWP-ą, czy powiedzmy tam kałachem, obojętnie czym grasz, zawsze jak zabijesz swojego gracza, zmień pozycję, bo chłop, bo on ci da, on daje, ten chłop, którego zabijesz, daje info swoim teammateom, przez co oni wiedzą po prostu, gdzie jesteś i gdzie się cię spodziewać. Zawsze zmieniaj pozycję swojego, jakby zmieniaj pozycję swojego położenia, bo oni rzeczywiście pikną tam, gdzie ci go ostatnio zabiłeś. A zauważyłem, że dużo w graczach matchmakingach po prostu osoby stoją dalej tam i czekają. Jest to naprawdę głupie. Zauważcie sobie, jak grają pro playerzy. Możecie sobie obejrzeć, nie wiem, teraz wczoraj był Major, czy tam nie wiem, co to było, ale grało G2 z, bodajże chyba z Navi. Możecie sobie pooglądać tych pro playerów. Jakby oglądajcie te streamy, czy powtórki z turniejów CS-owych, bo i wyłapujcie te zachowania pro playerów. Na pewno wyciągniecie z tego dużo, jak oni się poruszają po mapie, co oni robią po zabiciu, jakie oni mają zagrywki i tak dalej. Można naprawdę z tego dużo wyłapać, więc warto oglądać tych prosów, czy nawet jak, nie wiem, streamuje s1mple, powiedzmy, oglądajcie to sobie, bo można dużo podłapać, więc warto oglądać i uczyć się na po prostu lepszych graczach. Jeżeli chodzi o wasze błędy, wiadomo, każdy gracz ma jakieś błędy. Jeżeli chcesz je zniwelować, to nie rób nic z tym. Znaczy, że nie rób, właśnie chodzi o to, żebyś z tym coś zrobił, że nie masz nic nie robić, tylko masz coś z tym zrobić. Zawsze jak wiesz, że to jest błąd, czyli na przykład, nie wiem, jesteś sobie na sajcie B, powiedzmy na Mirage'u i stwierdzisz, że zlurkujesz sobie tak for fun, bo nic się nie dzieje, zlurkujesz sobie powiedzmy apsy. Jest to głupota. To już jest jako zapisanie w twoim notatniku, że to jest głupota. Przestań lurkować, na przykład skracać. Skracać czy tam lurkować, jak was sobie tam napiszecie, po prostu. Przestań to robić. Albo na przykład, nie wiem, głupio pikujesz, albo nie wiem, nie daje info i tak dalej. Wszystko sobie wypisujcie na kartce czy w notatniku i zawsze czytajcie przed graniem meczu dobieranego. Bo rzeczywiście, jeżeli będziecie sobie to czytać, wejdzie to wam w końcu w głowę i przestaniecie to robić. Pamiętajcie, jak gracie, bądźcie cierpliwi. Jeżeli gracie z AWP, to czekajcie, nie, wiecie, nic się nie dzieje na mapie, czekacie na tych swoich przeciwników, to nie chodź po mapie jak nie wiadomo co i patrz tu i tu, tylko patrz na radar, patrz, gdzie jest twój teammate, powiedzmy z side to A i wyczekaj, masz wyczekać, masz być cierpliwy. Wiem, że cię korci pójść dalej i nie wiem, <laughs> zrobić fragi. Jest to totalnie głupota, to nie chodzi o to, żeby robić fragi, tylko, znaczy jest to, trzeba robić fragi, no nie kłóćmy się, ale rzeczywiście, jeżeli chcesz zdobyć tego fraga, to nie lataj po mapie, bo szybciej się wywalisz niż zabijesz, tylko wyczekaj, graj mądrze, ty masz grać na spokojnie, a oni mają przyjść do ciebie. No albo że grasz po terrorystach, no to już jest inna bajka, ale to tak jak ci mówię, oglądaj pro playerów i zobaczysz, jak oni się zachowują. Naprawdę dużo ci to da jakby do swojego skilla w grze. Jeżeli rzeczywiście chciałbyś być tym pro playerem, trenuj tak, jak przedstawiłem ci na filmie i nie graj żadnych tam powiedzmy premierów, bo to ci na nic nie pozwoli. Bo to jest po prostu ranking CS-owy. Jeżeli chciałbyś rzeczywiście być tym lepszym graczem i chciałbyś być zauważalny, zacznij grać w Faceity i staraj się piąć w tej tabeli rankingowej. Czyli no jeżeli chciałbyś rzeczywiście, żeby ktoś cię zauważył, wiadomo, że musisz mieć ten 10. level Faceit, ale czy warto po to iść? Jeżeli chciałbyś zostać rzeczywiście tym pro playerem, rób to, dąż do tego, graj te Faceity, nawet jak ci nie idzie, nie poddawaj się, tylko graj do końca i walcz o swoje. Każdy wie, że jesteś do tego zdolny i zawsze sobie jesteś w jakiejś stanie sytuacji poradzić. Ja w ciebie wierzę, widzu, i mam nadzieję, że pomógł ci ten poradnik, pomógł ci ten jakby trening, znaczy poradnik po treningu, jakby, znaczy ten poradnik o treningu, który pozwoli ci rzeczywiście zostać może i tym pro playerem. Dlatego życzę ci powodzenia i mam nadzieję, że ci pójdzie. Trzymam kciuki. Siemka.